Witajcie w części szóstej robienia swetra na szydełku krok po kroku. Jeżeli znalazłeś się tutaj przypadkowo, to tutaj masz link, żeby oglądać tą serię od pierwszej części. Teraz dalej kontynuujemy dół naszego swetra i narożniki, żeby z serca wyszedł prostokąt, kwadrat. No, wiecie, o co chodzi. Ok, tak więc wprowadzamy nowy kolor. Wykonujemy pętelkę i musimy się teraz wbić w to miejsce, gdzie zakończyliśmy poprzedni kolor. Przeciągamy nitkę, wykonujemy dwa oczka łańcuszka i przerzucamy wszystko na drugą stronę. Zaczniemy sobie od odliczenia 9 oczek od drugiej strony rzędu. Wbijamy znacznik w dziewiąte oczko odliczone. Wracamy do szydełka i teraz wykonujemy słupki aż do znacznika. Wyciągamy znacznik i wykonujemy teraz dwa półsłupki z narzutem. Następnie jeden półsłupek i jedno oczko ścisłe. Jedno oczko łańcuszka, przerzucamy wszystko, siup, na drugą stronę. I znowu bierzemy znacznik i musimy sobie teraz odliczyć 4 oczka od drugiej strony rzędu. Wracamy do szydełka i wykonujemy teraz splot łączony z dwóch półsłupków. Jeden półsłupek z narzutem, jeden słupek. Teraz znowu sekwencja. Pierwsze oczko wykonujemy dwa słupki, a w drugie oczko wykonujemy jeden słupek i taką sekwencję musimy w sumie wykonać 3 razy. Po wykonaniu sekwencji wykonujemy słupki do znacznika. Wykonujemy teraz splot łączony z 4 słupków. Dwa oczka łańcuszka i przerzucamy wszystko na drugą stronę. Łapiemy za znacznik i odliczamy 9 oczek od drugiej strony rzędu. Wbijamy znacznik w dziewiąte oczko, w dziewiątą fałkę. Wracamy do szydełka i wykonujemy teraz słupki do znacznika.
Wyciągamy znacznik. Wykonujemy dwa półsłupki z narzutem, jeden półsłupek i oczko ścisłe. Wyciągamy nitkę, bo kończymy pracować tym kolorem. Wprowadzamy w miejsce oczka ścisłego kolejny kolor. Wykonujemy jedno oczko, przerzucamy wszystko na drugą stronę, wykonujemy splot łączony z dwóch półsłupków, następnie jeden półsłupek z narzutem. Teraz w trzy kolejne oczka musimy wykonać po dwa słupki. Musimy teraz znowu wbić znacznik w oczko od końca, tym razem odliczamy 5 oczek. I w piąty wbijamy znacznik, wracamy do szydełka i przerabiamy słupki do znacznika. Wciągamy znacznik i wykonujemy splot łączony z 4 słupków. Ostatnie oczko, które powinno nam tutaj zostać, wykonujemy oczko ścisłe i dwa oczka łańcuszka. Obracamy teraz wszystko. Znowu łapiemy za znacznik i odliczamy 9 oczek od końca. Wbijamy znacznik w dziewiąte oczko, wracamy do szydełka. Proszę o uwagę, bo musimy się wbić jakby w drugie oczko, a nie w pierwsze, tak jakby nam się wydawało. Musimy się wbić w to oczko, które powstało z łączonego splotu rząd niżej. I teraz wykonujemy już słupki do znacznika. Wyciągamy znacznik. Przerabiamy teraz dwa półsłupki z narzutem w kolejne oczka. W kolejne oczko jeden półsłupek i oczko ścisłe w kolejne oczko, jedno oczko łańcuszka i obracamy wszystko na drugą stronę. Lecimy teraz splot łączony z dwóch półsłupków. Następnie półsłupek z narzutem. W trzy kolejne oczka przerabiamy po dwa słupki. Od drugiej strony odliczamy sobie teraz 5 oczek. Wbijamy się znacznikiem w piąte. Przerabiamy słupki do znacznika.
Wyjmujemy znacznik. Wykonujemy splot łączony z 4 słupków i oczko ścisłe w ostatnie oczko, które powinno nam zostać z tego rzędu. Wykonujemy jedno oczko, odcinamy nitkę, przeciągamy ją przez oczko i dociskamy, kończąc pracę tym kolorem. Czas wprowadzić już ostatni kolor. Robimy pętelkę, wbijamy się w miejsce zakończenia poprzedniego rzędu, wykonujemy dwa oczka łańcuszka i obracamy pracę na drugą stronę, bierzemy znacznik i odliczamy od drugiego końca naszego rzędu 9 oczek i wbijamy nasz znacznik w dziewiąte oczko, w dziewiątą fałkę. Wracamy do szydełka i wykonujemy teraz słupki do znacznika. Wyciągamy znacznik. W dwa kolejne oczka przerabiamy półsłupki z narzutem. W kolejne oczko jeden półsłupek, a w kolejne oczko ścisłe od razu oczko łańcuszka i przerzucamy wszystko na drugą stronę. Odliczamy 5 oczek od końca rzędu, w piąty wbijamy znacznik. Wracamy do szydełka i wykonujemy splot łączony z dwóch półsłupków. Następnie półsłupek z narzutem. I teraz wykonujemy po dwa słupki w 3 kolejne oczka. Następnie przerabiamy słupki aż do znacznika. Wyciągamy nasz znacznik i wykonujemy teraz splot łączony z 4 słupków. Następnie oczko ścisłe w ostatnie oczko, które nam zostało w tym rzędzie. Dwa oczka łańcuszka. Przerzucamy robótkę na drugą stronę. Bierzemy znacznik i ponownie zaznaczamy dziewiąte oczko od końca rzędu. Następnie wykonujemy słupki do znacznika. Wyciągamy znacznik. Przerabiamy teraz dwa półsłupki z narzutem w kolejne oczka. W kolejne oczko wykonujemy jeden półsłupek, a w kolejne oczko oczko ścisłe i dodatkowe oczko łańcuszka. Obracamy pracę. Teraz wykonujemy splot łączony z dwóch półsłupków. Następnie wykonujemy dwa słupki w jedno oczko.
W kolejne oczko wykonujemy 5 słupków, a następnie splot łączony z 5 słupków. I powinniśmy mieć teraz coś takiego, piękny narożnik. Robimy dodatkowe oczko łańcuszka, odcinamy nitkę, przeciągamy, zaciskamy i gotowe. Teraz musicie zrobić tak po drugiej stronie.
To już wszystko w tym filmie, tak więc zapraszam Was na kolejną część poradnika.